Ja wszystkich witam jeszcze raz, oficjalnie witam w galerii kameralnej i dzisiaj będzie właśnie podsumowanie. Warsztaty DŹWIĘK w Ruchu miały na celu to, żeby w ogóle zwrócić uwagę na dźwięk, na otoczenie, na pejzaż dźwiękowy jako temat, jako pewien taki punkt wyjścia do słuchania otoczenia. Przez to, jak ludzie się ustawiają, konfigurujemy coś, co można nazwać kompozycją otwartą, czy społeczną, czy partycypacyjną, w zależności. Jeżeli nie ma ludzi, to nie ma tego, nie ma tej akcji. Tak było cały czas. Po prostu bez ludzi to się nie odbędzie. Dziękuję wszystkim wykonawcom utworu DŹWIĘK w Ruchu Eufonia.